Cześć, ja jestem Monia. Witam Was na moim kanale Monia gotuje i zapraszam na moje filmy. Cześć, witam Was na moim kanale Monia gotuje. I dzisiaj zapraszam na film pod tytułem Schabowy XXL, czyli duży schabowy. Tutaj, jak widzicie, już mam przygotowane schabowy. Pokroiłam na takie grubsze, ponad, no tak 2 cm mniej więcej grubości. Pokroiłam kawałek schabu. No i teraz muszę tłuczkiem elegancko rozbić na kotleta. Tutaj sobie dałam folię, między folię schabowego, żeby mi tutaj nie pryskało mięso w koło. No i mięso to się tak nie szarpie, lepiej się rozbija. Najpierw musimy takiego schabowego dobrze rozbić ładnie. Nie za cienko też, żeby to nie było takie suche i cienkie i sama panierka, tylko tak troszeczkę musimy zostawić tej grubości około, myślę, tak pół centymetra. To jest sam raz. Delikatnie, równomiernie trzeba rozbić, tak żeby dziur nie porobić w schabowym. Piesek mi tu towarzyszy oczywiście. I nie tylko piesek. O, jak ładnie rozbijemy. No jest to trochę roboty z tym rozbijaniem. Trzeba mieć powera w ręce. Najlepiej jakby to mąż zrobił, który tam za mną gdzieś rozrabia. No, jak widzicie, dużo jest tego rozbijania, bo duże schabowe. Jeszcze smaczniejsze, kiedy Wam pokażę, jak robić z kością. <clears throat> Dzisiaj na razie robię bez kości, ale będą duże. <clears throat> Właśnie dobrze, że mięsko jest takie przerastane tłuszczykiem, bo wtedy schabowy jest lepszy, bardziej soczysty. Tylko właśnie trzeba ładnie rozbić dobrze, żeby ten tłuszczyk się miał możliwość wytopić.
Schabowy taki duży, że aż mi deski brakuje. No, aż mi troszkę za bardzo go rozbiłam. <clears throat> Tylko trzeba uważać, bo później się porozrywa i chociaż to nic się nie dzieje, bo jak się opanieruje, to i tak to wszystko się trzyma kupy. Tutaj już mam rozbite wszystkie schabowe w misce. Przyprawiłam oczywiście solą, pieprzem, jak miałam powiedzieć. Sól, pieprz i czosnek mielony. I teraz będziemy panierować klasycznie, czyli rozmącone jajko, troszkę mąki i bułka tarta. I będziemy panierować schabowe. Jak ktoś lubi na przykład grubą panierkę, to można podwójnie panierować, czyli dwa razy powtórzyć tą samą czynność. O. Mamy schabowego, proszę bardzo, elegancki. I będziemy panierować. Czyli pierwsze mąka, żółtko, jajko, jajeczko, tak, no i bułka tarta.
O, i już pierwszego mamy elegancko opanierowanego kotleta schabowego. I tak już wracamy do pracy. Już robimy następnego schabowego. I do bułeczki. I panierujemy ładnie z jednej strony, z drugiej. Elegancko.
Ja kupiłam tego schabu kilo i z kilo schabu wyszło mi raz, dwa, trzy, cztery, bodajże pięć kotletów. Takich dużych. <clears throat> Nie, przeszło kilo było. Już nie pamiętam, ile było w tej paczce, ale tak nie więcej jak kilo było. I elegancko. I tak wyglądają już opanierowane schaby. Także zapraszam na mój film, inne filmy, na mój kanał Monia Gotuje. Schaba oczywiście smażymy na oleju, ale najsmaczniejszy jest na smalcu. Oczywiście będzie to mniej zdrowe, ale jest najsmaczniejszy. Także polecam. Zapraszam na moje inne filmy, na mój kanał Monia Gotuje. Trzymajcie się, pa pa. Pozdrawiam.